Całka nieoznaczona, część druga, tym razem metoda całkowanie przez podstawienie, bardzo często stosowana metoda. Ona też jest stosowana w połączeniu z innymi metodami, na przykład z całkowaniem przez części. Na czym polega całkowanie przez podstawienie? Może najłatwiej będzie mi to omówić na przykładzie. Całka pierwiastek 3x plus 1 dx. No i całkowanie przez podstawienie to jest, no jak sama nazwa wskazuje, trzeba coś tutaj podstawić. Podstawia się nową zmienną. W tym przypadku podstawiam za wyrażenie pod pierwiastkiem, czyli 3x plus 1 t. Teraz będę obustronnie to obustronnie różniczkował, liczył pochodną. Po lewej stronie mam 3 i różniczka dx, a po prawej stronie mam pochodną z t jest 1, czyli dt. I będę podstawiał tutaj zamiast dx, czyli mam całkę z pierwiastek 3x plus 1 dx, no to 3x plus 1 na zielono napisane będę podstawiał to, co mam po prawej stronie t, a zamiast dx-a będę podstawiał, no i tu będę miał dzielenie przez 3, czyli 1 trzecia dt. No to w takim razie mam całkę z pierwiastek, zamiast 3x plus 1 jest t, a zamiast dx jest 1 trzecia dt. No i co jest ważne, po podstawieniu tej nowej zmiennej nie mogę mieć dwóch liter, nie mogę mieć t i x równocześnie, czyli po prostu jak podstawiam zamiast x t, to musi zostać tylko litera t i musi też być to dt, a nie dx. I wtedy takie podstawienie jest poprawne. No tu z całkowaniem jest największy problem, że ciężko tak zdefiniować, znaczy podać, w jaki sposób robi się i kiedy robi się całkowanie przez podstawienie. Tutaj chyba jedyną dobrą odpowiedzią jest, trzeba po prostu zrobić ileś przykładów i wtedy mniej więcej wiadomo. No i co mi zostaje tutaj? Stała wartość idzie przed całkę, czyli jest 1 trzecia całka z t do 1 drugiej dt, czyli 1 trzecia, no i zgodnie z wzorem na całkowanie to jest t do 3 drugich przez 3 drugie i plus liczba rzeczywista c. No mam 1 trzecią razy 2 Trzecie t. No i wracam teraz do tego, co miałem wcześniej, czyli zamiast t mogę podstawić z powrotem 3x plus 1 do potęgi 3 drugie plus c, czyli 2 dziewiąte. No, mogę tutaj jeszcze zamienić z powrotem na pierwiastek 3x plus 1 do potęgi trzeciej dodać c. No i zacząłem ze zmienną x, na końcu mam zmienną x, czyli jest to odpowiedź do zadania. No i teraz tutaj na następnej stronie mam 10 przykładów całek, które będę robił metodą podstawienia. Tak jak na początku tutaj mówiłem, ciężko podać, która całka, znaczy ciężko, no w niektórych przypadkach widać łatwo, ale w niektórych będzie ciężko określić metodę. No i tak naprawdę, jeżeli będę wiedział, jaka jest metoda, to i łatwiej mi będzie też całkę liczyć. Skoro tutaj mam całkę przez podstawienie, no to już mam tak jakby połowę zadania zrobioną, bo wiem, jaką metodą te całki zacząć liczyć. No i całka pierwsza, tutaj mam po prawej stronie wzory na całkowanie. To jest tak. Podstawiam 5x plus 2 nową zmienną t. Teraz liczę pochodną, czyli 5dx równa się dt. No i będę chciał podstawiać zamiast tego dx-a tutaj, czyli obustronnie to dzielę przez 5. Dx to jest 1 piąta dt. Czyli równa się dalej całka, pierwiastek, zamiast 5x plus 2 mam t, zamiast dx mam 1 piątą dt. Czyli 1 piąta przed znak całki, to jest tutaj ten ostatni wzór. Całka, zamieniam pierwiastek z t na t do 1 drugiej, dt, czyli 1 piąta, no i całka z t do 1 drugiej to jest t do 3 drugich przez 3 drugie plus c, czyli 1 piąta razy 2 trzecie razy t do 3 drugich, a t to jest, tutaj do góry mam 5x plus 2 do potęgi 3 drugie plus c, czyli 2 piętnaste 5x plus 2 do potęgi 3 drugie plus c.
Przykład drugi. Tu będę podstawiał zamiast tego, co jest pod pierwiastkiem, czyli x kwadrat plus 1 to jest t. Licząc obustronnie pochodną mam 2x dx, to jest pochodna z x kwadrat plus 1, jest równe dt. No i tutaj mam teraz takie podstawienie, że będę podstawiał to x dx w całce jest tutaj w różnych miejscach. To oczywiście jest mnożenie, czy mnożenie jest przemienne, ale mam tu x i tu dx, czyli mogę tego x napisać tutaj na końcu, czyli muszę podzielić przez 2. X dx jest równe 1 druga dt. Całka. I teraz pierwiastek z x kwadrat plus 1 to jest pierwiastek z t, a x dx to podkreślone na czerwono to jest, jeszcze raz tutaj podkreślę, tu mam to x dx i to jest 1 druga dt. 1 druga dt. I to jest to moje x dx. Równa się 1 druga przed całkę, t do 1 drugiej, czyli 1 druga t do 3 drugich przez 3 drugie plus c, 1 druga razy 2 trzecie, t do 3 drugich plus c, dwójki skracam, czyli 1 trzecia, no i t to jest x kwadrat plus 1 do potęgi 3 drugie plus c. Tutaj mam też x dx w liczniku i to jakby widać będzie, że to x dx mi zniknie po wyliczeniu pochodnej, bo w mianowniku mam x kwadrat, a pochodna z x kwadrat to jest 2x i ten x zostaje. Czyli podstawiam zamiast tego, co jest w mianowniku, a zamiast nawiasu x kwadrat plus 7 to jest t, pochodna, czyli 2x dx to jest dt. No i tu znowu to x dx to jest tutaj to x dx, czyli muszę podzielić przez 2, x dx jest równe 1 druga dt.
No to takie tutaj z wężykiem, kreską wiosą, takie wtrącenie po prostu do zadania. I wracam do całki. W liczniku mam x dx, a x dx to jest 1 druga dt przez, zamiast nawiasu mam t do potęgi szóstej. 1 druga przed całkę i zostaje całka dt przez t do szóstej, czyli to jest t do minus szóstej. No i całka z tego to jest t do o 1 więcej przez minus 5. To jest oczywiście ten wzór. Plus c, czyli minus 1 dziesiąta razy t do minus piątej, a t do minus piątej, t to jest x kwadrat plus 7 do potęgi minus piątej plus c. No i gdybym chciał to zapisać, to będę miał tak minus 1 przez 10x kwadrat plus 7 do potęgi piątej, ale oczywiście tego tak nie trzeba zapisywać. I kolejna czwarta całka. Też oczywiście, tak jak w temacie, metodą podstawiania. Będę podstawiał za wyrażenie pod pierwiastkiem, czyli 2x kwadrat odjąć 1 i podstawiał zmienną t, a licząc pochodną 2x kwadrat to pochodna jest 4x dx i tutaj mam dt. Całka mam tak, w liczniku jest x dx i to jest to, co za chwilę otrzymam, dzieląc to drugie równanie. Natomiast w mianowniku mam pierwiastek trzeciego stopnia z 2x kwadrat minus 1. I to 2x kwadrat minus 1 będę miał stąd. I ten sposób, co jeszcze raz podkreślam, ważne jest, nie będę miał już w tej całce zmiennej x, tylko będę miał tylko i wyłącznie zmienną t. No czyli dzielę to obustronnie przez 4 i mam x dx równe jest 1 czwarta dt. No i w takim razie podstawiam, jest całka, zamiast x dx jest 1 czwarta dt, a w mianowniku jest pierwiastek trzeciego stopnia z 2x kwadrat minus 1, czyli z t. 1 czwarta na podstawie tego ostatniego wzoru przed całkę. Całka dt przez t do potęgi 1 trzecia.
Czyli t do 1 trzeciej, żeby wyciągnąć to z mianownika, to oczywiście z działań na potęgach jest t do minus 1 trzeciej. No i to już mogę teraz na podstawie tego pierwszego wzoru do góry wyliczyć. Jest to 1 czwarta t dodaję 1 do wykładnika, czyli 2 trzecie przez 2 trzecie plus liczba rzeczywista c, czyli jest 1 czwarta razy 3 drugie razy, no i t, tu w zielonej ramce to jest <clears throat> 2x kwadrat minus 1 do potęgi 2 trzecie, czyli 3 ósme pierwiastek trzeciego stopnia z 2x kwadrat minus 1 do kwadratu plus c. Tutaj zgubiłem to plus c, oczywiście musi być, to jest bardzo ważne. Jak ktoś zapomni o tym c, no to może być to potraktowane jako błąd. Kolejna całka piąta, e do minus 4x minus 5. No to podstawiam minus 4x minus 5 równa się t, czyli minus 4dx pochodna równa się dt. To dzielę przez minus 4, czyli dx jest równe minus 1 czwarta dt. Czyli całka e i zamiast tego minus 1, minus 4x minus 5 mam t i zamiast dt mam minus 1 czwarta, zamiast dx mam minus 1 czwarta dt. Stała wartość idzie przed całkę, czyli minus 1 czwarta całka z e do t dt. No i prosta całka, tutaj mam ten wzór, minus 1 czwarta e do minus 4x minus 5 plus c, czyli minus... No tak, bo ja już poszedłem na skróty, ale to oczywiście do tego za chwilę to jest minus 1 czwarta e do t plus c, czyli minus 1 czwarta e do, i podstawiam za t minus 4x minus 5 plus c. Całka numer 6. No i tutaj podstawienie, tak jakby, no widać to może nie jest dobre słowo, ale no jeżeli ktoś ma opanowaną pochodną, to widać, że jeżeli podstawimy za 1 przez x t, no to policzenie pochodnej spowoduje, że zabiorę z dx-em zabiorę tego x kwadrat. Pochodna z 1 przez x to jest minus 1 przez x kwadrat dx i to jest równe dt. I jak to podzielę przez minus 1, to mam 1 przez x kwadrat dx równa się minus dt.
Czyli mam tutaj tak, to jest całka z e do 1 przez x i to jest tutaj to 1 przez x, które mi zniknie podstawiając t, przez, no i w mianowniku mam x, tu chciałem zmienić na czerwony, x kwadrat dx. I to jest tutaj to jest to 1 przez x kwadrat dx. Czyli zostaje mi tak, całka e do 1 przez t, czyli do 1 przez x, czyli e do t, a dx przez x kwadrat to jest tutaj to, czyli to jest minus dt. Minus przed całkę, stała wartość e do t dt, czyli minus całka z e do t to jest e do t plus c, no i oczywiście podstawiając mam minus e 1 przez x plus c. Całka z e do x przez 2e do x plus 1. No i tutaj chyba zamiast mianownika podstawię 2e do x plus 1 równa się t. Pochodna z 2e do x to jest 2e do x, pochodna z 1 jest 0. Dx równa się dt. No i to, jeszcze raz tutaj przepiszę tą całkę używając tego czerwonego koloru, e do x dx, a w mianowniku mam 2e do x plus 1. Czyli e do x dx otrzymam, jeżeli to podzielę przez 2, czyli mam e do x dx równa się 1 druga dt. Czyli całka e do x dx to jest 1 druga dt, czyli 1 druga dt przez 2e do x plus 1 to jest t. Stała wartość idzie przed całkę, czyli 1 druga całka dt przez t. Inaczej mogę to zapisać w ten sposób, że to jest 1 druga całka z 1 przez t Dt, czyli t do minus pierwszej. No ale tu trzeba pamiętać, że to jest ten wzór wyjątek, nie ten z potęgą, tylko ten, jeżeli mam t do minus pierwszej, czy x do minus pierwszej, 1 przez x, czy 1 przez t, to to jest logarytm naturalny z bezwzględnej wartości. Czyli 1 druga logarytmu naturalnego bezwzględna wartość z t plus c, czyli 1 druga logarytmu naturalnego bezwzględna wartość 2 do e, 2e do x plus 1 i plus c. No tak naprawdę wiem, że funkcja wykładnicza e do x jest dodatnia, razy 2 jest dodatnia, plus 1 jest dodatnia, czyli w tym przypadku akurat, ponieważ wiem, że 2 do x plus 1 jest zawsze dodatnie, mogę zapisać to w zwykłym nawiasie. Tym razem całka trygonometryczna cosinus 5x. Podstawiam zamiast 5x t, czyli 5dx to jest dt i po podzieleniu przez 5 dx jest równe 1 piąta dt. Czyli całka zamiast cosinus, znaczy cosinus zostaje, zamiast 5x jest podstawione t, a zamiast dx jest podstawione 1 piąta dt. Stała wartość, mogę wyłączyć ją przed całkę. Cosinus t dt. Tutaj mam całkę z cosinusa, to jest sinus, czyli 1 piąta sinus t plus c, no to jest 1 piąta sinus t, czyli 5x i plus c. Całka dx przez 3x kwadrat plus 7. Tu sobie zaznaczę, będę dążył do tego, żeby mieć w mianowniku zmienną do kwadratu plus 1. Niekoniecznie x, ale żeby była zmienna do kwadratu. Zaczynam od wyłączenia trójki przed nawias, czyli całka z dx przez 3x kwadrat plus 7 trzecich. I tą wartość mogę wyłączyć od razu przed całkę. Dx przez x kwadrat plus 7 trzecich. Potrzebowałbym jeszcze, żeby tutaj była jedynka, Czyli musiałbym wyłączyć jeszcze z tego 7 trzecich przed nawias. 1 trzecia dx całka, 7 trzecich w nawiasie x kwadrat przez 7 trzecich plus 1. Czyli mam 1 trzecią przed całką razy 3 siódme dx przez x kwadrat, albo może tutaj zrobię od razu tak, x przez pierwiastek z 7 trzecich do kwadratu plus 1. Czyli to jest 1 siódma całka dx przez i mam x razy pierwiastek z 3 siódmych do kwadratu plus 1. No i podstawiam x pierwiastek z 3 siódmych jest równy t, czyli pierwiastek z 3 siódmych dx równa się dt, czyli dx równa się pierwiastek z 7 trzecich dt. Czyli 1 siódma zostaje. Zamiast dx mam pierwiastek z 7 trzecich dt przez, zamiast x pierwiastek z 3 siódmych mam t, czyli t kwadrat plus 1. I ten pierwiastek z 7 trzecich wyrzucam jeszcze przed całkę, czyli mam pierwiastek z 7 przez 7 pierwiastków z 3, całka dt przez t kwadrat plus 1. No i nareszcie mam ten wzór, który tutaj jest, czyli pierwiastek z 7 przez 7 pierwiastków z 3, arcus tangens t, czyli pierwiastek z 7 przez 7 pierwiastków z 3 i arcus tangens zostaje t, czyli gdzie mam to t podstawione tutaj, to jest x pierwiastek z 3 siódmych plus c. Tam gdzieś staje się jest na to gotowy wzór, jak mamy w takiej postaci tutaj w mianowniku, ale można to też metodą podstawiania właśnie zrobić.
No i ostatni przykład, całka z 1 plus x przez 1 minus x kwadrat. Tutaj zacznę od wzoru skróconego mnożenia, żeby sobie to ułatwić, czyli 1 minus x, 1 plus x dx, czyli całka, to mogę skreślić, 1 przez 1 minus x dx. No i to 1 minus x w podstawie. 1 minus x równa się t, czyli minus dx równa się dt, czyli dx równa się minus dt. Czyli zostaje mi całka 1 przez t i minus dt. Tego minusa wyłączam przed całkę, czyli mam minus całka 1 przez t dt. To jest ten wzór z logarytmem, czyli minus logarytm naturalny bezwzględna wartość z t plus c, czyli minus logarytm naturalny i t to u mnie jest tutaj 1 minus x plus c.